Cześć, to znowu ja. Mam świeżo umyte włosy, także musicie pogodzić się z tym, jak wyglądam. <laughs> I witam ponownie w mojej piżamie. Chciałam dzisiaj przesadzać rośliny, bo kilka z nich wymaga ratunku. <clears throat> Ale szybko doszłam do wniosku, że nie mam doniczek. Raz, że nie mam doniczek, a dwa, że zamówiłam właśnie rośliny, bo były na przecenie i będę przesadzać, jak przyjdą wszystkie już te rośliny i razem z doniczkami. Bo zamówiłam ich aż 6, a przy okazji prosiliście o film o doniczkach, więc może pogadamy o doniczkach, a jednocześnie muszę się zająć trochę tą rośliną, bo no wygląda źle. <laughs> Jakby idzie w każdą stronę, usycha, bo zdrewniała łodyga na słońcu. Więc będę musiała trochę to pociąć i ogarnąć. Także jak macie ochotę na takie małe plotki i rozmowy o doniczkach, to zapraszam. To jest moje sedum, może od tego zacznijmy. I ono no nie łapie wody ze względu na to, że zdrewniało. Także muszę część chyba pociąć. Chyba będzie najsensowniej po prostu powtykać ją do ziemi. Muszę powyciągać kamyki, o których niektórzy mi mówili, że to jest słaby pomysł, bo coś tam. I rzeczywiście przy sedum to jest słaby pomysł, bo jak liście opadają, one normalnie by się ukorzeniły, a w tym wypadku nie mają jak, bo no i umierają na warstwie kamyków. Wysypię je po prostu. Strasznie mi jest miło ze względu na dużą ilość zaangażowania z waszej strony a propos mojego filmu i byłam zaskoczona i dalej jestem zaskoczona ilością wyświetleń. Liście gubi. Także bardzo mi miło. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. Co prawda nie mam za dużo czasu na filmy, bo jestem zapracowanym studentem, który ma <laughs> wakacje, ale przez to, że mam wakacje, mam więcej pracy. To, że sukulenty nie lubią wody, to jest kłamstwo. Tak wam powiem. To jest totalne kłamstwo, bo ja swoje sukulenty na balkonie podlewam co 2-3 dni. <laughs> Bo tak dużo potrafią wypić, bo bardzo szybko tracą swoją jędrność i po prostu potrzebują tyle wody. Ich poziom zapotrzebowania na wodę testuję po prostu przez dotyk. Dotykam po prostu kawałka liścia, jakiegoś z dołu najlepiej, bo te z dołu najszybciej się ich roślina pozbywa, jeśli ma za mało wody. I patrzę, czy są po prostu miękkie, czy twarde. Jak są twarde, no to jest wszystko ok, nie podlewam. A jak są miękkie, to wiadomo, trzeba podratować i reagować. Nie wiem za bardzo, jak tą roślinę kroić i nie wiem, w jakich miejscach. Się zastanawiam cały czas. Chyba po prostu trzeba to zrobić.
To jest trochę za wysokie. Można by cię uciąć w tym miejscu. Niedawno właśnie oddałam część swojego sedum, bo to, słuchajcie, strasznie szybko rośnie. To jest roślina idiotoodporna, <laughs> można powiedzieć, która nie potrzebuje niczego, nie potrzebuje miłości, nie potrzebuje uwagi, nie potrzebuje nic. Potrzebuje trochę wody, kiedy liście się pomarszczą. Bo nie podoba mi się wygląd, że ta roślina tak się dziwnie rozwala. A wolałabym, żeby najpierw szła na gęstość, a potem się wylewała. Co tak w ogóle u was? Jakby moglibyśmy się trochę poznać, bo jak już mamy tyle osób, które tutaj rozmawiają i oglądają. Chętnie się dowiem, jakie są wasze ulubione rośliny, a jakich na przykład nigdy nie chcecie mieć. Ja nie potrafię współpracować z paprotką, nie potrafię współpracować z roślinami, które mają jakieś szalone wymagania w stosunku do mnie, bo ja nie wymagam niczego, więc dlaczego one mają wymagać czegoś ode mnie? I z tego samego powodu jedna z moich paprotek niestety odeszła. Możemy ją pożegnać minutą ciszy. Dobrze, zaraz Wam to pokażę z bliska, jak to wygląda i pokażę Wam rośliny, które też wymagają ratunku i które będą czekać na doniczki i może się, nie wiem, czy się chwalić czym, co zamówiłam, jakie rośliny, czy może po prostu się pochwalę, jak przyjdzie paczka. Będzie w sumie powód do nagrania jakiegoś kolejnego filmu. Myślę, że rośliny zdradzę, jakie zamówiłam dopiero jak paczka przyjdzie, więc zobaczycie sami, co przyszło. Będziemy też pewnie razem przesadzać, bo od razu je zawsze przesadzam. Ale powiem Wam, że to są rośliny, które bardzo długo chciałam mieć. I jedyny sklep, jaki je miał, to był zielony parapet. Jakby nie jest to żaden... Jakby nie kazali mi tutaj nic się chwalić. <laughs> Ale bardzo lubię ten sklep, bo ma naprawdę mega wybór i szkoda tylko, że nie ma tak częstych dostaw, bo nie wszystko jest to, co bym mogła chcieć zamówić. Ale rzeczy, które były u samej góry listy moich po prostu jakichś tam planów roślinnych, to właśnie były i właśnie zamówiłam i będą w poniedziałek wysłane. Dzisiaj jest piątek, także niedługo możecie się spodziewać filmu właśnie z opakowaniem paczki i przesadzaniem nowych roślinek. Tak wygląda roślinka po małym przemeblowaniu. To mnie dalej drażni, <laughs> bo tak odstaje, ale tutaj wygląda to bardzo ładnie. I tam w środku mamy właśnie liście, jakieś takie opadnięte dzieci. Także, ale ładnie sobie to wygląda i pewnie się zaraz zaklimatyzuje i złapie ziemi, bo to jest, rośnie szaleńczo szybko i szaleńczo szybko się ukorzenia, także nie mam obaw. Ląduje to zaraz na parapecie. Kolejną rośliną do ratunku, moi drodzy, jest moja Matylda.
Ona mnie martwi. Ona mnie martwi, bo ona, zauważyłam ostatnio, że w ziemi ma jakieś takie dziwne kulki. Ja wiem, że może być tak, teraz nie pamiętam z grup roślinnych, niektórzy mogli mówić o tym, że to jest rzecz naturalna i dobra. Może tak być. A może też tak być, że to jest pleśń. I pleśń byłaby dziwna, bo podlewam ją bardzo rzadko, ale koniec końców ten kwiatek bardzo źle wygląda. Brzydko. Więc ja ją po prostu potnę i ją po prostu wsadzę do szklanki i wsadzę do szklanki, poczekam aż puści korzeń i posadzę ją na nowo, bo wygląda paskudnie. Po prostu nie lubię jej. Patrzę na nią i mi jest gorzej. Także będzie takie ostre cięcie. Jakby nie będę sobie żałować. I takie sadzonki sobie po prostu pozachowuję. Pewnie je rozmnożę i pewnie komuś porozdaję znowu. No bo wygląda bardzo ładnie, zobaczcie. Bardzo ładna roślinka, tylko że no jakieś takie problemy ma. Powiem wam, że to jest w ogóle szalone, że ta peperomia się tak rozrosła. Bo peperomie z zasady są malutkie. Muszę się w ogóle przyznać, że jedna z moich peperomii umarła. Zdaje się, że po prostu została przelana i pewnego razu chciałam sprawdzić, co się z nią dzieje, bo wyglądała smutno. I zaczęły mi liście wypadać. I tak spróbowałam podnieść te liście tak niżej i okazało się, że cała roślina jest po prostu zgnita i się rozpadła po prostu na moich oczach. Także koniec był dramatyczny tej rośliny. Niestety. Nawet ją lubiłam. Nie jest to moja ulubiona roślina pod żadnym pozorem. Ale miałam jakieś takie przywiązanie małe. Dobrze. Trzeba iść po szklankę i włożyć te wszystkie moje dzieci, a jest tego sporo. Włożyć to wszystko do szklanki. Kolejną rośliną, jaką się zajmiemy, to mój filodendron. Tutaj walczył z ziemiórkami dzielnie. Może już to wyrzucę. Raczej potrzebne już nie jest. Mój filodendron. Wygląda smutno. Nie ma za dużo liści. Z tego powodu postanowiłam go zagęścić. Jakiś czas temu ucięłam kilka liści. Nie wyglądają najszczęśliwiej, ale ważne jest to, że są żywe i puszczają liście i puściły korzenie. Po prostu podźgam ziemię i wsadzę te liście do środka.
Jak będziemy przesadzać, jak przyjdzie mi paczka z zielonego parapetu i będziemy przesadzać je, to pokażę Wam w ogóle moją metodę, bo ja mam wrażenie, że mam zupełnie inną metodę niż reszta świata. I uważam, że co więcej, uważam, że ta metoda jest najlepsza. Będę się kłócić. Uważam, że moje przesadzanie jest najlepsze. Mam tak długie korzenie przy tej roślince. Ona trochę już w tej wodzie stała, dlatego właśnie tak już czas był na nią. Słuchajcie, zdążyłam pojechać na wakacje nawet. Liścia puszcza tutaj już nowego. Już także trochę posiedziała. Pomogę sobie już rękami, bo tak długi korzeń, że jest go ciężko wsadzić, słuchajcie. Nie, normalnie nie lubię czekać tak długo, bo potem jest problem, nie? A wszystkie już puszczają nowe liście. Także fajnie, jestem zadowolona, tylko teraz kurczę, jak je tam docisnąć. Chyba będę musiała po prostu radzić sobie palcem i grzebać tam po prostu na siłę. <laughs> Jak zaczynałam moją zabawę z roślinami, to strasznie się z nimi chciałam pieścić. Już tak byłam bardzo ostrożna, żeby im krzywdy nie zrobić. A teraz już wiem, że to jest czasem ciężko im zrobić krzywdę. Jeśli roślina jest naprawdę delikatna i się rozsypuje w rękach, no to się rozsypuje w rękach. Ale są rośliny, które sobie radzą po prostu. Powiem Wam, sadzanie takich dużych korzeni jest naprawdę problematyczne. Jakby ciężko jest... Nie chcę ich łamać, wiadomo, bo to szkoda, że się tak roślina napracowała. A ja teraz wezmę i połamię jej korzenie. Więc tak staram się być jakby nie tchuchać, ale być ostrożna. Może ja bym się tak nie zafascynowała roślinami, gdyby nie to, że mnie grzebanie w ziemi szalenie odpręża. Dobrze, są posadzone, tylko ja muszę dosypać tu ziemi, bo to jest niemożliwe, żeby te korzenie przysypać, są po prostu za długie. Także skoczę się po ziemię. Ziemię mam standardowo, jest taka zwykła ziemia ogrodowa razem z perlitem. Zawsze kupuję ziemię uniwersalną z racji tego, że no rośliny mam uniwersalne, a jak mają jakieś potrzeby, to po prostu mieszam więcej rzeczy do bigosu tak zwanego. Czy to jest więcej perlitu, czy to jest więcej jakiegoś keramzytu. Nie wygląda to najlepiej, ale będzie wyglądało lepiej za kilka miesięcy, jak Wam pokażę, jak to urosło. To wszystko na dzisiaj z przesadzania. Jeszcze Wam pokażę roślinę, którą muszę ratować, ale dopiero jak przyjdą doniczki, i pokażę Wam jeszcze peperomię w szklance, którą przed chwilą cięliśmy. Tu sobie stacjonuję Las żelków w cieniu. Jutro rano będzie trochę słońca tutaj, ale to jest takie poranne, łagodne słońce, więc powinno być w porządku. Tu mam tak zwanego mojego Meksykańca i on mnie martwi, bo te liście wyglądają tak, jak wyglądają. Są martwe już praktycznie. To jest zdrowe, wszystko fajnie. I no jest taki przewrócony. Chcę go przesadzić, ale ta doniczka jest za duża, jak widać. I jak go podniosę, to pod spodem widzicie pełno nowych korzeni. Więc on się próbuje ratować, ale ma doniczkę za dużą, za szybko odprowadzającą wodę i po prostu nie dostaje tyle wody, ile trzeba i nie da się go posadzić, bo ma bardzo krótką łodygę. Z tego właśnie powodu, kiedy ja sadzam roślinki, staram się zachować bardzo długą łodygę. Wtedy, jeśli jest jakiś błąd, jeśli coś poszło nie tak, można to bardzo łatwo naprawić. W przypadku, kiedy łodyga jest bardzo krótka, ciężko jest cokolwiek z tym zrobić. Tak prezentuje się pocięta peperomia. Jest strasznie gęsta, ale pewnie sobie poradzi. Poczekam aż wypuści korzenie, to trochę potrwa i ją posadzę na nowo. Więc koniec końców tak. Doniczki papierowe moim zdaniem są fajne, jeśli chcemy odprowadzać wodę szybko z rośliny. Jeśli na przykład taka peperomia nie przepada za byciem mokrą, a nie chce siedzieć na przykład na balkonie w pełnym słońcu, tylko w jakimś cieniu. To jest to tanie, fajne rozwiązanie do doniczek glinianych. Minus jest taki, że te doniczki są tylko mniej więcej w takim rozmiarze, to jest rozmiar największy, jaki znalazłam. Nie ma chyba tego typu doniczek większych, także to jest minus. Powiedziałabym, że to jest tani odpowiednik gliny do domu, do jakiejś półki w półcieniu, kiedy nam nie przeszkadza ten wygląd. Zawsze można taką doniczkę też włożyć w jakąś większą koniecznie osłonkę ceramiczną na przykład. Tylko trzeba uważać, żeby nam to drewno, ten papier dał radę się odparować i wyschnąć w całości. Terakota w domu dla niektórych roślin jest koniecznością, bo ratuje im życie <laughs> właściwie. Odprowadza fajnie wodę. No jest w stosunku do plastikowych doniczek dużo, dużo droższa, bo plastikową doniczkę tego rozmiaru kupimy za 40 groszy, 30 w jakimś centrum ogrodniczym, a doniczka tego typu właśnie terakotowa to już jest 2,50. Ale jeśli nam zależy na roślinach, nie mamy ich jakoś strasznie dużo, a jakby dbamy o jakość, nie o ilość, <laughs> to myślę, że warto. Ewentualnie jak też się jest takim kolekcjonerem jak ja, Że coraz więcej tych doniczek powolutku, powolutku skupuję, to myślę, że warto. Minus tych doniczek jest taki, że na pewno trzeba się, jeśli jest się takim nieogarem jak ja, trzeba się tych doniczek nauczyć używać, bo no na początku to nie jest oczywiste, nie jest to jasne i jest to nawet frustrujące, bym powiedziała. W dalszym ciągu do tych doniczek mieszam ziemię z perlitem mimo wszystko, bo ziemia jest lżejsza, nie jest tak ciężka. I po prostu ten perlit, no nie wiem, mam takie poczucie wtedy wewnętrzne, że zrobiłam wszystko, co mogłam, żeby ta roślina czasem nie padła, czasem nie zgniła. Ta doniczka jest też na pewno super na parapet, który jest bardzo mocno nasłoneczniony na balkon, gdzie słońce może mocno grzać i może bardzo mocno ogrzewać doniczkę, bo terakota glina się tak mocno nie nagrzewa. Robi się ciepła, ale nie jest gorąca tak jak czasem bywa właśnie z plastikiem, ani nie wysycha, nie ma takiego szoku wysychającego jak przy papierze, bo papier momentalnie wysycha i no nie ma ratunku, no już wody nie ma, roślina za 2 dni, za dzień, nawet jeśli to jest sukulent, ona będzie kompletnie poskręcana i będzie pewnie zrzucać liście. Ta doniczka jest genialna na balkon, bo chroni przed ciepłem, pozwala na grzanie od góry, odprowadza wodę, ale też sprawia, że ta woda zostaje jednak w środku, nie jest tak uciekana, nie ucieka aż tak bardzo szybko, ale też nie siedzi tak długo jak w plastiku. Plastik jest dla roślin, która bardzo lubi wodę, ale to bardzo lubi wodę, jak na przykład skrzydłokwiat czy paprotka, to myślę, że wsadzenie ją w terakotę byłoby masakrą, bo trzeba byłoby 3 razy więcej podlewać niż 3 razy dziennie można <laughs> nawet podlewać. Nie no, żartuję, ale na pewno dużo, dużo więcej, w zależności od warunków w domu. Ale plastik też jest dla roślin, które bardzo mało piją, ale jak już dostaną wodę, to ją lubią. Czyli na przykład filodendrony i potosy. U mnie to działa tak, że one nie dostają w ogóle pić, aż nie zemdleją i wtedy je porządnie podlewam i stoją po prostu w wilgotnej takiej ziemi, aż się całe nie odżywią i ta ziemia już potem tak stoi, aż wyschnie. I to jest mój taki schemat podlewania, aż ziemia jest kompletnie wyschnięta, roślina opada i wtedy podlewam ją na nowo. Także no i przede wszystkim plastik jest bardzo tani. Plus można zdobyć plastik rozsadowy, doniczki rozsadowe, które mają bardzo dużo, dużo dziur. I powinno się też taki plastik kupować, który ma bardzo dużo dziur, bo terakota sama w sobie, cała doniczka oddycha, odprowadza wodę i ma też dziurę na dnie. Papier jest w ogóle cały, cały przeciekający, a tutaj, żeby się nam roślina nie zadusiła, powinny być dziury i powinno być ich no, najlepiej jak najwięcej. Niepokoi mnie, co tutaj się dzieje, więc myślę, że wezmę dzisiaj nim, olej nim i przetrę po prostu te liście, bo nie wiem, co tu się dzieje.
Jeśli coś miałabym jeszcze dodać a propos doniczek, to na pewno jest ważne to, żeby pamiętać o rozmiarze doniczki w stosunku do rośliny. Jeśli roślina jest drobna, a doniczka jest wielka, a nie przepada za wodą, będzie stać w tej wodzie tak czy siak, ta woda nie będzie tak szybko uciekała, jak roślina by chciała, jak mogłaby być odpowiednia do rozmiaru rośliny. Na to trzeba też zwrócić uwagę. I to chyba jest wszystko. Ciężko jest mi coś powiedzieć jeszcze. Są jeszcze rośliny, które czasem potrzebują takiej małej rehabilitacji ratunku. Przykładem jest na przykład moja właśnie... Zapomniałam. Jak się nazywasz? Przykładem jest moja żyworódka, która swoją drogą nie jest żyworódką pierzastą, tylko jest jakąś inną żyworódką i przy okazji dziękuję panu, który skomentował pod moim filmikiem. Nie jest taką żyworódką leczniczą, jak można by pomyśleć. Dla mnie to było oczywiste, że nie powinno się jej spożywać. Ogólnie bałabym się spożywać jakichkolwiek roślin wyhodowanych przed siebie, które nie są warzywami, owocami czy ziołami, <laughs> wiadomo, bo no nie wiem, jakiś tak, myślę, że jeśli kupujemy coś w sklepie i coś jest lekiem, to jest to przygotowane w odpowiednich warunkach. Żyworódka podlewana u mnie w domu twardą wodą, nie do końca bym, myślę, że w ogóle wpadłabym na pomysł, żeby to spożywać. Jest to żyworódka lecznicza, ale jakby działająca na zewnątrz, jakby to zaznaczę, żeby nie było potem, że ktoś przeze mnie umarł albo komuś się coś stało, broń Boże. W każdym razie moja żyworódka bardzo długo usychała i traciła liście i była po prostu niezadowolona, a dzieci w doniczce, które miała, które spadły na ziemię, po prostu nie chciały rosnąć. Stały cały czas w jednym etapie, jakby w jednym wzroście i wymyśliłam, że chyba ma za mało wody. Więc w tej chwili moja żyworódka, uwaga, siedzi w doniczce plastikowej, dosyć drobnej doniczce plastikowej, ale ta doniczka plastikowa jest wsadzona do szklanki, że kiedy woda przecieknie, bo przecieka dosyć szybko, cała doniczka siedzi w szklance z tą wodą i po prostu wciąga ją z powrotem. Tak samo działa moja druga żyworódka, która... Patrzę na dół, bo widzę je, zaraz Wam pokażę. Druga żyworódka, jaką mam, jest mniejsza, ale też miała takie małe problemy rozwojowe. To też wsadziłam ją do doniczki plastikowej, a doniczkę plastikową do osłonki ceramicznej, bo po prostu lepiej trzyma wilgoć i widocznie tego jej było trzeba. I tyle o doniczkach, zaraz Wam jeszcze pokażę żyworódkę.
Ale tyle chciałam tylko powiedzieć, także bardzo mi miło, że tu jesteście i że oglądacie, i że najbardziej mnie cieszą komentarze, bo ja bardzo lubię rozmawiać z ludźmi o roślinach i fascynuje mnie to i cieszy mnie to, że mogę z kimś porozmawiać i że ktoś może mi coś zasugerować, że ja mogę komuś coś zasugerować. Ostatnio mnie ktoś pytał o nawilżacz do powietrza. Jakbyście chcieli, mogę kiedyś coś o tym opowiedzieć, jak wygląda moja opieka nad tym nawilżaczem, bo on jest z serii tanich i on też czasem wymaga opieki. Planuję też niedługo, za jakiś czas, jak będzie jesień, zakupić światło dla roślin, bo no, mam dużo sukulentów, wolałabym, żeby się nie porozciągały, nie padły. To jest chyba ten moment, kiedy myślę, że mogę powiedzieć, że jeśli chcecie, jeśli macie ochotę słuchać mnie więcej o roślinach, mojego biadolenia, ewentualnie popełnienia błędów i jeśli chcecie mnie dalej poprawiać, <laughs> że mam gdzieś jakiś błąd, że coś powiedziałam nie tak, to <laughs> zapraszam do subskrybowania i polubienia filmu i udzielania się w komentarzach, bo tak jak mówię, bardzo mnie to cieszy i jestem chętna na każdą dyskusję odnośnie roślin i nie tylko, bo jestem otwarta na wszystko. Wiecie, ten kanał to niektórzy pytali, dlaczego po angielsku. Ja próbowałam bardzo różnych rzeczy, bo ja mam swoją świadomość, że ja jestem osobą, którą da się lubić. <laughs> Jakkolwiek nieskromnie to brzmi. Jestem osobą, którą da się lubić, ale i bardzo lubię te filmy. Lubię mówić do ludzi i lubię opowiadać o rzeczach, które mnie fascynują, bo mam pasji mnóstwo, ale no właśnie takie dziwne różne rzeczy są na moim kanale, bo po prostu próbowałam cały czas znaleźć osoby, z którymi mogę o tych rzeczach porozmawiać i no trafiło na rośliny, także możecie być pewni, że jeśli będziecie mnie dalej nakręcać i podrzucać mi rzeczy, które chcecie usłyszeć, albo ja będę dalej kupować rośliny, bo dalej pewnie będę kupować, będę ciąć, przesadzać, zmieniać, pokazywać, jak rosną, to na pewno tutaj dalej będę, więc na pewno warto zasubskrybować, jeśli Was rośliny interesują i ciekawi Was, jak to u mnie wygląda. Także dziękuję Wam bardzo, <laughs> że jesteście. Jestem zszokowana ostatnimi wyświetleniami. Także dziękuję bardzo i do zobaczenia niedługo. Pa, pa. A jeszcze obiecałam, że żyworódka. Zobaczcie, jak wygląda. Jest jakby nie ogarniam ilości dzieci, ale jest w doniczce plastikowej, która siedzi w szkle. Tutaj z drugiej strony mamy właśnie plastik w ceramice. Tyle chciałam dopokazać, także nie pokazuję więcej, nie patrzcie, ile urosło, bo <laughs> niedługo pokażę Wam, jak to wszystko wystrzeliło wzrostem. To na razie.